Kochani, witamy na pokładzie naszego statku. Mam nadzieję, że nasz wspólny rejs będzie niezapomnianą przygodą, a wspomnienia pozostaną w Państwa sercu na długo. Na pokładzie naszego statku mamy dziś wspaniałych gości, których serdecznie przywita pani dyrektor Małgorzata Domachowska.
Proszę Państwa, cieszę się niezmiernie, że przybyliście do naszej placówki, na nasze święto. Dzisiejsze to już 15. Dni Godności Osób z Niepełnosprawnościami i chciałabym serdecznie Państwa wszystkich i z osobna przywitać.
Z ostatniej wyprawy na morze list do Was przywożę. Z pewnej butelki wyjęłam kawałek papieru niewielki. Dawno temu do morza została wrzucona, a przeze mnie dzisiaj wyłowiona. Ale gdzieś się ona zapodziała. Cóż, chyba się w sieć zaplątała.
A co to się ci szarpie? Musi być to duża ryba. Oj, chyba mi się wreszcie poszczęściło. Co to? Jakaś rybka? Cała ze złota? Jak żyję, takiej nie widziałem.
Innych możliwości, a również z problemami. I ten bagaż niestety, ale ciągnie przez całe życie.
Dziękuję za wykład. Mam nadzieję, że może niełatwy, może też trudny, ale myślę, że każdy z Państwa jakąś cząstkę z tego wykładu wyniesie i poniesie ją dalej. Tutaj do nas Daniela Dębka. Daniela chyba Państwu nie muszę przedstawiać, to jest nasz aktor, tak? Proponowałam Danielowi, żeby zaczął edukację od początku. Uśmiecha się, ale nie wiem, czy chce. Poproszę również Zuzannę Górską. Proszę Państwa, teatr, śpiew, liczne nagrody, zawsze uśmiechnięta. Mam nadzieję, że będzie nas miło wspominać. Proszę również Monikę Mejer, absolwentka Szkoły Przysposabiającej do Pracy. Monika nie śpiewa, nie występuje w teatrze, ale proszę Państwa, jest z nami zawsze na terenie szkoły, zawsze pomocna, doskonała we wszystkich pracach, doskonale orientuje się sama, doskonale Instruuje swoje koleżanki i kolegów. Zawsze chętna, nigdy nikomu pomocy nie odmówi. Dziękujemy Ci, Monika.
Drodzy Państwo, witam Was i pozdrawiam serdecznie w imieniu Pana Burmistrza Mirosława Chyły. Dziękuję szkole za organizację tego wydarzenia. To już któraś z kolei taka uroczystość, na którą jesteśmy, gościmy. Dziękujemy też Pani Dyrektor i całemu zespołowi szkolnemu za ubogacanie oferty edukacyjnej na terenie.
Szanowni Państwo, gratuluję przedstawienia przede wszystkim. Te dzieci są tam ukryte, one są tam jeszcze gdzieś, czy już pobiegły? Moi drodzy, Pani dyrektor, na Pani ręce. Tylko życie poświęcone innym warte jest przeżycia.
Tyle było gratulacji, ja mogę tylko się przyłączyć do tych gratulacji naprawdę. Wielki szacunek dla całej kadry ośrodka z panią dyrektor na czele, bo wykonujecie naprawdę świetną pracę, bardzo potrzebną.
Ale dostałem taką właśnie rybkę, myślę, że każdy z Państwa ma, z takim napisem: dziękujemy, że jesteś z nami. Ja chciałbym to odwrócić. To ja dziękuję, że jestem z Wami właśnie tutaj, w tym miejscu.
Jestem też pracownikiem specjalnego ośrodka od 2008 roku i to jest chyba ta ważniejsza rola, bo proszę Państwa, chyba pomimo 40-letniego stażu pedagogicznego żadna praca nie nauczyła mnie tyle pokory i cierpliwości. Dziękuję, pani dyrektor. Aktorom składam tak niski ukłon, ale nie zrobię tego, bo lumbago nie pozwala. Symbolicznie. A moim koleżankom i kolegom serdecznie gratuluję.